Dziękuję bardzo. Chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć troszeczkę o standardzie związanym z potwierdzaniem tożsamości w sposób zdalny. Jako zespół, jako firma zajmujemy się właśnie tą kwestią. Jeżeli chodzi o potwierdzanie tożsamości, w tej chwili funkcjonuje już wiele różnych ścieżek, możliwości rozwiązań. Między innymi oczywiście tutaj chyba jednym z takich pierwszych sposobów było wykorzystanie przelewu weryfikacyjnego. Później pojawiły się kwestie związane z możliwością wykorzystania otwartej bankowości. Są także rozwiązania takie jak Moje ID. Korzystamy oczywiście z profilu zaufanego. Od marca 2019 roku możemy korzystać z dowodów elektronicznych, z dowodów osobistych z warstwą elektroniczną. Są także rozwiązania pozwalające na potwierdzanie tożsamości w oparciu o fizyczne dokumenty, jednak w kanałach zdalnych. I właśnie to jest tutaj w naszym obszarze, w naszym takim największym zainteresowaniu. Dostarczamy rozwiązania, które pozwalają na takie potwierdzanie tożsamości, czy to za pomocą aplikacji mobilnej, webowej, w kanale, w trakcie rozmowy z konsultantem, czy też właśnie potwierdzając, sprawdzając dokument z warstwą elektroniczną. Jeżeli chodzi właśnie o tę ostatnią kwestię, o ten ostatni obszar, czyli potwierdzanie w sposób zdalny tożsamości z wykorzystaniem dokumentu tożsamości, tutaj możemy powiedzieć, że było i nadal jest wiele takich wyzwań, kwestii jeszcze nierozwiązanych, które często utrudniają wdrażanie właśnie takich systemów, takich rozwiązań. Jako pierwsi w Polsce w 2017 roku wdrażaliśmy taki proces i rzeczywiście na początku nawet w sektorze bankowym nie było do końca wiadomo, czy można z takiego rozwiązania skorzystać. Tak? Znalazły się podmioty, które troszeczkę zaryzykowały, wdrożyły to rozwiązanie i później w pewnym czasie zaczęły się pojawiać regulacje czy rekomendacje na przykład KNF-u, które w pewien sposób, możemy powiedzieć, zalegalizowały czy wskazały taką ścieżkę, że rzeczywiście takie rozwiązania mogą być wykorzystywane na przykład w tym sektorze. Nadal dzisiaj, jeżeli chodzi o dostawców usług zaufania, mamy ograniczenia związane po prostu z obowiązującym prawem. Podobnie wygląda to w branży telekomunikacyjnej. We wszystkich praktycznie w tej chwili obszarach możemy obserwować, że są podejmowane działania, są pomysły, projekty nowelizacji, zmiany prawa, tak jak na przykład prawa komunikacji elektronicznej, które zmierzają właśnie w tym kierunku, żeby jednak umożliwić korzystanie z tych rozwiązań, mając też tutaj na uwadze to, że rzeczywiście wprowadzenie, wsparcie, automatyzacja tej weryfikacji znacznie zwiększa wiarygodność takiego procesu w stosunku do takiego takiego manualnego, fizycznego sprawdzenia dokumentu, o czym też tutaj wcześniej było wspominane. Tak? Niełatwo jest zapewnić przy kilku tysiącach pracowników, żeby ten dokument zawsze był zweryfikowany w odpowiedni sposób, nie tylko ze względu tutaj na kompetencje pracowników, ale też czas obsługi klienta, posiadane narzędzia. Drugą taką kwestią związaną właśnie z tym tematem jest, czy dane rozwiązanie spełnia wymogi jakościowe. I tutaj to pytanie dotyczy zarówno dostawcy rozwiązania. My jako dostawcy oczywiście bardzo często spotykamy się z pytaniami, jakiej jakości jest to rozwiązanie, ile fraudów jest wykrywanych, czy możemy porównać się do innych takich podmiotów, jakie standardy tutaj spełniamy, jaki zapewniamy poziom ryzyka, jak na te ryzyka odpowiadamy, ale też odnosi się to jak najbardziej do potencjalnych podmiotów, które chciałyby wdrożyć takie rozwiązanie, bo te podmioty muszą wykonać analizę ryzyka i podjąć decyzję, czy konkretne rozwiązanie od konkretnego dostawcy odpowiada oczekiwaniom i może być zastosowane w danym scenariuszu. Do jeszcze niedawna nie było to uregulowane. Nie było jakby takiego konkretnego standardu, jakiegoś elementu, do którego można by się ogólnie odnieść. W poszczególnych krajach obowiązywały różne regulacje, wskazania, rekomendacje. Jednak jeżeli chcielibyśmy porównywać takie rozwiązania właśnie z wielu krajów, czy też dystrybuować je szerzej, bardzo trudno było tutaj odnieść się do jakiegoś standardu, który pozwoliłby zapewnić, że dane rozwiązanie rzeczywiście spełnia odpowiednie normy jakościowe. Taki standard został opublikowany w lipcu zeszłego roku. Jest to standard ETSI o numerze 119 461 i on dotyczy właśnie potwierdzania tożsamości, identity proofing, w procesie, który jest weryfikacją tożsamości i potwierdzeniem na odpowiednim poziomie wiarygodności, że rzekoma tożsamość jest prawidłowa. Ja tutaj na slajdach użyłem kilku cytatów w języku angielskim, ponieważ chciałem uniknąć tutaj błędów w tłumaczeniu, czy też nie braku odpowiedniej precyzji. Także ten standard dotyczy właśnie procesu, który jest nazywany identity proofing. On w szczególności odnosi się do stosowania zdalnego potwierdzania tożsamości dla dostawców usług zaufanych.
Jeżeli chodzi o właśnie o cały ten proces, on może być zarówno dostarczony i stosowany bezpośrednio przez dostawców usług zaufanych, jak ci dostawcy mogą także skorzystać z wyspecjalizowanych firm, dostawców takich rozwiązań, jakimi właśnie jesteśmy. Jeżeli chodzi o to, co zawiera ten dokument, jakby co on definiuje. Dokument definiuje zasady, reguły, wymagania bezpieczeństwa, których spełnienie pozwala na osiągnięcie, tutaj jest to zdefiniowane jako baseline level of identity proofing, czyli takiego poziomu, który określa odpowiedni poziom pewności poprzez spełnienie dobrych praktyk i wymagań bezpieczeństwa, który pozwala na stosowanie odpowiedniego poziomu zaufania dla usług właśnie tutaj zaufania, nie tylko w ramach tego procesu, ale też w nawiązaniu do innych usług i innych modeli też powiązanych z regulacją eIDAS. Ten poziom bezpieczeństwa jest zdefiniowany poprzez adresację odpowiednich ryzyk, które są także zdefiniowane w dokumencie. O tych ryzykach jeszcze za chwileczkę powiem. Sam standard określa proces, w jaki sposób powinna być zidentyfikowana tożsamość danej osoby. Przede wszystkim kluczowe jest tutaj nawiązanie komunikacji z danym klientem, z daną osobą, która będzie podlegana będzie się identyfikowała w procesie i tutaj na początku mamy inicjalizację procesu. Następnie następuje etap zbierania dowodów i atrybutów od danej osoby. W kolejnym kroku te atrybuty i dowody podlegają weryfikacji, czy one są prawidłowe. Następnie konieczne jest potwierdzenie, że rzeczywiście dane atrybuty i dowody należą do aplikanta. To jest tutaj rozróżnienie pomiędzy tym trzecim i czwartym krokiem polega na tym, że najpierw weryfikujemy, czy przedstawione informacje także na dowodach są prawidłowe, a następnie musimy w jakiś sposób potwierdzić przynależność tych dowodów do osoby, która przechodzi przez dany proces. Tak? To może być wykonane za pomocą biometrii, może być wykonane za pomocą na przykład wprowadzenia informacji, którą ktoś posiada, czyli PIN-u. I na końcu, jako ostatni etap, jest tutaj zawarte bezpieczne przekazanie wyniku procesu do już odbiorcy tego procesu, czyli tutaj konkretnie do podmiotu, który świadczy usługi zaufania. Standard definiuje kilka elementów, które mogą być wykorzystane w ramach właśnie tutaj przeprowadzenia takiego procesu. Może to być dokument z warstwą wizualną, może to być dokument z warstwą elektroniczną, taki właśnie jak polski dowód. Mogą to być różnego rodzaju środki identyfikacji elektronicznej, czy też kwalifikowany podpis. W naszej firmie już od pewnego czasu prowadzimy pracę nad wdrożeniem właśnie tego standardu, uzyskaniem tutaj potwierdzenia zgodności, że nasze usługi, nasz proces jest zgodny z standardem, o którym opowiadam. To możemy powiedzieć, że to jest taki długi, czasochłonny proces. Pracę rozpoczęliśmy od przygotowania, <clears throat> od wdrożenia dla usługi ISO 27001, też w takim poszerzonym zakresie, tak żeby być już przygotowanym do dalszych kroków, jeżeli chodzi o uzupełnienie procesu, o potrzebne elementy właśnie celem osiągnięcia tutaj standardu ETSI. Następnie zidentyfikowaliśmy, jakie elementy powinny być uzupełnione, przygotowaliśmy plany procesu, prowadzimy także rozmowy z potencjalnymi odbiorcami, czyli z dostawcami usług zaufania, tak żeby poznać też ich potrzeby, punkt widzenia właśnie na możliwość wdrożenia tego standardu. Prowadzimy też konsultacje odnośnie tego, jak ten proces powinien wyglądać, choćby z punktu widzenia też końcowego klienta, z punktu takiego widzenia użytkowego. Jest tutaj także kwestia przygotowania odpowiednich dokumentów, między innymi Proofing Policy, który określa ogólne ramy tego procesu. Oczywiście jest konieczność zaimplementowania usługi, tak żeby dostarczyć to jako końcowy produkt. Możemy też powiedzieć tutaj, że sami nie bylibyśmy w stanie tego zrobić, stąd też wspieramy się tutaj wiedzą, doświadczeniem ekspertów z obserwatorium. Myślę, że wszystkim Państwu dobrze znanym. Ja bym tylko, przepraszam, czy mogę poprosić o odświeżenie prezentacji, bo to jest jeszcze taka poprzednia wersja. Jeżeli jest taka możliwość, jeżeli nie, to ja może będę w międzyczasie dalej opowiadał. Jeżeli chodzi o ryzyka, które są umieszczone czy zawarte właśnie w tym standardzie, tych ryzyk jest prawie że 40. One obejmują różnego rodzaju obszary. One dotyczą zarówno procesu jako takiego, Czyli jest to kwestia właśnie pewności co do tego, kto inicjalizuje proces i w jaki sposób ten proces będzie zainicjalizowany, czy nie będą popełnione jakieś błędy w procesie. Są to kwestie dotyczące poprawności sprawdzania dokumentu tożsamości, czyli kwestia tego, żeby móc na odpowiednim poziomie potwierdzić wiarygodność danego dokumentu, ale także żeby móc obsługiwać takie przypadki jak na przykład, czy jak to jest w niektórych krajach, że na przykład pół roku czy określoną ilość miesięcy po zakończeniu daty ważności dokumentu, ten dokument jest jeszcze formalnie ważny. Są także oczywiście tutaj kwestie związane z kompetencjami operatora, który przeprowadza taki proces, kwestia zapewnienia odpowiednich szkoleń, czy to w zakresie weryfikacji dokumentu, czy wizerunku osoby, kwestia bezpieczeństwa oprogramowania, które jest stosowane. Także tutaj różnego rodzaju takie ryzyka, także właśnie tutaj umożliwiające na przykład podmianę streamu wideo z wykorzystaniem technologii deepfake, z zastosowaniem masek 3D w procesie. Te ryzyka muszą być odpowiednio zaadresowane, żeby móc spełnić wymagania standardu i żeby właśnie osiągnąć ten poziom bezpieczeństwa, o którym wcześniej mówiłem. Są też kwestie między innymi tutaj związane z warstwą elektroniczną dokumentu. Nie dla wszystkich krajów wszystkie dane w warstwie elektronicznej są dostępne. Nie dla wszystkich krajów te dane w warstwie elektronicznej można poprawnie zweryfikować. Są wątpliwości co do na przykład tutaj możliwości weryfikacji dokumentów na przykład francuskich, które praktycznie prawie że 30 lat nie były, ich wzór nie był zmieniany. Tak, przez 30 lat dokumenty, dowody osobiste we Francji były wydawane w takiej samej technologii, w takiej samej postaci. Bardzo trudno tam jest odróżnić dokument prawdziwy od fałszywego. Także różnego rodzaju takie ryzyka są właśnie tutaj zdefiniowane. Jak my jako firma odpowiadamy na te wyzwania? Między innymi właśnie tutaj wpinając w cały proces komponenty, moduły, rozwiązania, z których na co dzień korzystają nasi klienci. Jednym z takich komponentów jest autorski system pozwalający na porównywanie wizerunku osoby. Tutaj ten system może wspomagać operatora w podjęciu odpowiedniej decyzji. Jest to rozwiązanie, które w tej chwili jest bardzo szeroko wykorzystywane przez naszych klientów z bardzo dużą skutecznością. Prowadzimy też pracę nad wykrywaniem nagrań właśnie z wykorzystaniem deepfake'ów, czy też na przykład związane z wykrywaniem masek, które mogą być użyte przez osobę, która przez taki proces chciałaby nielegalnie przejść. Czy damy radę odtworzyć film tutaj?
Mamy też kolejne jakby tutaj...
O waszym filmie, tak?
Przepraszam?
O waszym filmie ty mówisz?
Tym, którym tutaj był na tej prezentacji. No to nic, ja powiem. Tutaj tak, mieliśmy zobaczyć... Przepraszam, słychać echo. Tutaj mieliśmy zobaczyć, jak wyglądają na przykład nasze kolejne prace związane z możliwością wykorzystania urządzeń, które są w niektórych modelach aparatów, które pozwalają na badanie głębi. Takie rozwiązanie na przykład jest obecnie stosowane w iPhone'ach, jest wykorzystywane do logowania poprzez technologię Face ID. Prowadzimy pracę, żeby móc wykorzystać dane z tego czujnika do tego, żeby przeanalizować głębię wizerunku danej osoby. I w ten sposób możemy zapobiegać takim atakom, które polegają na przykład na korzystaniu z wydrukowanego wizerunku, z wydrukowanej kartki. Takim zagadnieniem, które też wiąże się z realizacją tego standardu, jest to, że on wprost jakby tutaj odnosi się do stosowania rozwiązania w ramach usług zaufania. Nie wiemy jeszcze, jak to będzie finalnie tutaj też wprowadzone w eIDASie 2.0. Być może jest taka możliwość, potencjalna możliwość, że ten standard będzie stosowany troszeczkę szerzej, czyli że będzie punktem odniesienia nie tylko właśnie dla usług zaufania, ale też na przykład ogólnie dla sektora finansowego. W tej chwili podejmujemy właśnie tę pracę, dążymy do tego, żeby zgodność z tym standardem osiągnąć, mając też na uwadze to, że pomimo tego, że na tę chwilę widzimy tutaj możliwość zastosowania powiedzmy wyłącznie w ramach właśnie dostawców usług zaufania, to też mamy świadomość, że takich firm, które będą w stanie spełnić wymagania tego standardu, będzie stosunkowo niewiele. I oferując produkty dla sektora finansowego, ubezpieczeniowego, gamblingowego, też będzie to brane pod uwagę, czy dany dostawca jest w stanie zapewnić odpowiednią jakość usług, chociaż w danym sektorze, w danej branży niekoniecznie ten standard będzie wymagany, czy nawet wskazany jako rekomendowany. Tak, dobrze. Bardzo dziękuję. Troszeczkę z problemami technicznymi, ale myślę, że jeżeli może jakieś pytania jeszcze by były, to chętnie też odpowiem.